Podejdź, Lizandrze. Mój łaskawy książę, ten zaczarował serce mego dziecka. Ty, Lizandrze, składałeś jej rymy, dając i biorąc podarki miłosne. Ty pod jej oknem w blasku księżyca stłumionym głosem śpiewałeś piosenki o swej zwodniczej miłości. By zdobyć jej wyobraźnię tak wrażliwą, dając splecione z włosów swoich bransoletki, pierścionki, fraszki, świecidła, drobiazgi, wiązanki kwiatów, słodycze, wysłańców, godzących w młodość jej niedoświadczoną. Podstępnie skradłeś serce mojej córki, a posłuszeństwo, które jest mi winna, zmieniłeś w upór nieczuły. Więc proszę, panie łaskawy, jeśli nie przystanie tu przed obliczem waszej łaskawości na to, by żoną Demetriusza zostać, niechaj mnie wesprze przywilej ateński. Moja jest! Mogę jej wybór nakazać. Jeśli nie zechce przyjąć tego pana, niech śmierć ją spotka, zgodnie z naszym prawem.
Cóż powiesz, Hermio? Pomyśl, piękna panno, ojciec twój bóstwem winien być dla ciebie. Poza tym Demetriusz jest godnym człowiekiem.
Ale Lizander także.
No tak, jest on i także. Jednakże jeśli za nim ojca głos nie pada, tego drugiego trzeba uznać godniejszym.
Chciał ojciec spojrzeć moim okiem.
Niech twoje potwierdza raczej sąd jego.
Wasza łaskawość, zechciej mi wybaczyć. Nie wiem, skąd bierze się moja zuchwałość, ani czy zgodne to z moją skromnością, że w obecności twojej otwieram serce. Lecz błagam waszą łaskawość, bym mogła poznać najgorszy los, jaki mnie spotka, gdy Demetriusza nie zechcę poślubić.
Śmierć lub wieczyste rozłączenie z ludźmi. Więc Hermio piękna, zapytaj swych pragnień, wspomnij twą młodość, dobrze krew wybadaj. Czy jeśli ojca wyboru nie przyjmiesz, będziesz w stanie wytrzymać w sukni zakonnej? Oczywiście po trzykroć błogosławione te, które nad krwią swą tak zapanują, aby panieńską ścieżką kroczyć. Jednakże, czy nieszczęśliwsza jest róża, z której wycisną olejek, aniżeli taka, która na dziewiczym cierniu wzrasta, żyje i więdnąc umiera?
Panie, tak wzrosnę, będę żyła i tak umrę. Lecz nie powierzę mojego dziewictwa owemu panu, pod którego władzą duszy mojej nie pragnę wrazić w jarzmo.
Masz czas do namysłu z następnym nowiem, który na wieki położy pieczęć na związku mojej ukochanej ze mną. Musisz gotowa być, aby śmierć ponieść, jeśli sprzeciwić się chcesz woli ojca. Możesz też zostać żoną Demetriusza lub poprzysiąc wieczną czystość przed ołtarzem Diany.
Ugnij się, Hermio, a ty się zrzeknij, Lizandrze, szalonych roszczeń do mojego prawa.
Jej ojciec kocha ciebie, Demetriuszu, więc mi oddaj Hermię, a sam z nim się ożeń.
Szydzisz, Lizandrze. Tak, ma miłość moją. I miłość moja odda mu co moje, ona jest moja. Więc Demetriuszowi pragnę przekazać wszystkie prawa do niej.